Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jeden z 12 imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów. Po co się idzie do arcykapłanów? Po co się idzie do ludzi Boga? Idzie się po zbawienie. Idzie się po to, żeby odnaleźć Boga. Idzie się po to, żeby się Bogu pokłonić, żeby znaleźć wolę Bożą, żeby znaleźć z Bogiem kontakt. Po to się chodzi do kapłanów. A Judasz poszedł do kapłanów robić interesy. Nie daj Boże, żebyśmy chodzili do kapłanów, do kościoła po to, żeby ubić jakieś interesy z ludźmi, albo z Bogiem, albo z samym sobą. Nie daj Boże, żebyśmy robili interesy, które polegają na tym, że ja coś Ci dam, Boże, a Ty coś mi dasz w zamian. Zmieniam Twoją wolę, bo chcę inaczej niż Ty. Wpływam na Ciebie, bo możesz mieć zły humor, bo możesz być przekupny, bo możesz być niezadowolony, możesz być złośliwy. Więc ja przychodzę do Ciebie, żeby Ci coś dać, a Ty w zamian zrób tak, jak ja chcę. Nie daj Boże, żebyśmy chodzili do arcykapłanów z interesami, bo to zawsze się kończy tak samo, ukrzyżowaniem Boga. Krzyżujemy Boga naszymi małymi interesikami. Judasz poszedł do arcykapłanów robić interesy, a mógł pójść po to, żeby odnaleźć Boga prawdziwego, Boga Jahwe, do którego droga i tak prowadzi przez Jezusa. Więc arcykapłani są po to, żeby w pierwszym rzędzie pokazywać na Jezusa. Kapłani są po to, żeby pokazywać Jezusa, wskazywać na Niego, nie na siebie i nie na swoje interesy. Do zobaczenia jutro.